Kontynuacja będzie, no nie będzie przywitania.
Dobra, zamknij się, dawaj kartę, bo odcinek się chyba rozpoczął. Dobra. Dobra. O, mam kartę, zajebiście.
Dobra, to weź ten helikoptera. Tego helikoptera weź i
Dobrze, wezmę kolego, wezmę.
przyleć po mnie. The prison. Chuje mi drzwi, o dobra. Myślałem, że mi drzwi nie otworzą już.
Dobra, spoko, nie? Skręć. A to tam jest, i tam jest ta... Teraz mnie kurwa zastanawia, czy tam jest... Nie, no to chyba baza nie jest, te 3,20, nie wiem, dobra, nieważne. Dobra, czekaj, jak się lądowało, bo... Aha, na Q, okej. A ja już nie pamiętam. Siema, Ben.
Siema.
A czekaj, ty jesteś tutaj za sterowniczego.
A, no dobra.
No.
Czekaj, o ile ja dobrze pamiętam, to na G? Nie. Dobra, na G, tak, na G się ten
Okej.
spuszczało, kurwa, na pleta.
Nie wiem, jakie ty masz myśli, ja nie wiem, ty jebany zboczeńcu.
Ty, a na B się bombę wysyła. Ja pierdolę.
Nie, ty jesteś pierdolonym zboczeńcem.
Bo bombę wysyłam na drogę. <laughs>
Nie, bo powiedziałeś, że się spuszcza na pleta, to jest zboczeńcu walony. To jest kurwa family content, tu jest kurwa od kanał. Family friendly content, rozumiesz?
Ja... No pewnie.
Tak, tutaj nie ma takich słów zboczonych, tu nie ma przekleństw, to jest po prostu family, więc kurwa leć. <laughs>
Dobra, może spróbujemy statek zrobić, co?
Statek, myślisz, że nam wyjdzie?
Myślę, że nam nie wyjdzie, może pewnie zginiemy, ale
No dobrze, a jak się robi statek?
nie mam pojęcia.
Okej.
Czekaj, a jakbym też tego zbombardował?
Czyli da się tu zbombardować właśnie TT? Aha, strzeliło do nas.
U.
No to zajebiście. Nie wiem, czy umiesz zbombardować te działa. Możesz, nie wiem, czy da się. Dobra, ej, bo ja mam pół HP tam.
No, a nasz helikopter zaraz zginie, kurwa. Dobra, wiesz co, ja sam spierdalam jednak.
No spierdalaj, jedźmy, znaczy lećmy, kurwa, do... Co to teraz jest? To jest chyba, to jest na tej pustyni. Pociąg jest, gas station, no i w sumie tyle.
Dobra, to, dobra. Dobra, jesteś gotowy skakać?
Ale czekaj, aha, tutaj, okej.
Na pociąg.
Aha, zginąłem. <laughs> Aha, zginąłem.
Nie no, ty jesteś kurwa... Jesteś chłopie genialny, nie?
Ej, czemu ja zginąłem, jak ja odpaliłem? Dobra, nie, ja nie wiem. A wiesz co, zrobimy teraz ja pójdę do policji, teraz ja pójdę. Nie no, kurwa, nie, ja nie, kurwa, jestem tutaj, no spoko, no.
Dobra.
Jak tutaj jestem, no to dobra, no. Tylko jak stąd wyjechać? Jak stąd wyjeżdża się? Tutaj chyba, czy nie tutaj?
Dobra, mam spina, spina mam. I... Zero.
No widzisz, nie no, zajebiście, kurwa, dobra.
Dobra, gdzie ty jesteś?
<clears throat> Czekaj, bo ja na mapie muszę sprawdzić. Ja może pojadę... Gdzie ja pojadę? Może do tego Crafter City, albo może do tej pączkarni z powrotem. <coughs>
Ale ja jestem blisko Prisona, to gdzie ty jesteś?
Prisona blisko jesteś? Dobra, to jadę do Prisona. Jadę tam, jadę przez góry, nie? Będę jechał przez góry.
Zajebiście.
O Boże, ale slow motion, kurwa, 38 na godzinę, zajebiście. Dobra, jedziemy, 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 kurwa, jedziemy przez góry, tak, tak. Jeepkiem, kurwa, jeepkiem. Jeep w sumie taki, no jeep, no. A, jadę, jadę, <clears throat> jestem blisko, kolego, nie?
No ja też jestem blisko kolego, nie?
Okej, dobra, gdzie ja w ogóle teraz wylądowałem? Nie mam pojęcia, dobra, zostawię to auto. <clears throat>
Ty wylądowałeś autem?
Tak, wylądowałem autem. Ja jestem specjalny, okej. Dobra, mi ten checkpoint nie jest potrzebny już. Dobra. O, pyk. No, weź mnie obrabuj, tak. Mhm.
Zajebiście.
Okej. A, jeszcze mojego pączka ukradł. Nie wiem, kurwa. Ty jesteś specyficzny, nie?
Tak, pączka ci zajebałem.
I co teraz zrobię? Będę teraz głodny przez ciebie.
<laughs> Przykro mi, wiesz.
Teraz, kurwa. Teraz będę głodny i co teraz, nie?
Mega mi przykro.
I co masz teraz do powiedzenia, nie?
Nie wiem.
Też nie wiem.
Nic ci nie powiem.
Dobra, okej, to też ci nic nie powiem. Teraz po prostu cisza. Cisza będzie i po prostu muzyczka z Halloween. Musiał berknąć, nie? Musiał.
Chciałem.
Nie psuj ciszy.
Dobra, sorry, nie?
No.
Ale pamiętaj, pieniądz lubi ciszę.
Okej.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Zaraz, zaraz zobaczysz mnie. Zaraz się ujawnię.
Dobra, ja już cię widzę, nie?
Dobra, okej, no spoko, dobra. Niech ci będzie, no jak już mnie widzisz. Dobra, gdzie ty kurwa jesteś, bo ja tu widzę auto tylko twoje. Aha, ty jesteś helikopterem, okej.
Ty, czekaj, weź puść to, puść to, puść to. Czekaj. <gasps> Co ty gadasz, ty? Weź wsiądź do tego auta.
To czekaj, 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 czekaj.
Możesz wsiąść do tego?
Owszem.
<laughs>
O kurwa. <laughs> I też mi kurwa dobija, choćbym kurwa jechał, nie?
Zobaczymy, jak wysoko mogę polecieć z tym.
Tylko mnie nie zabij, okej?
No, postaramy się. O kurwa, ty nad wodą jesteś.
To dobrze, jak jestem nad wodą, kolego, dobrze. Dobrze, jak jestem.
Kurwa, ty, jak ty się gibiesz, kurwa, jak to lata, jak chce.
<laughs> Ej, bez kitu. Ja pitole, ja się boję, że ja zginę, nie? Dobra, jedźmy coś obrabować, okej?
No, na razie nie ma co, można...
Czej.
Z tym jest bank.
O, to bank, to dawaj do banku, szybko do banku, kolego, szybko do banku, zapierdalaj tym.
Dobra.
Dawaj.
Zapierdalam.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wiem, że jesteś super, wiem, że to zrobisz. Tak, tak, nie no, zajebiście. Ja pierdolę, jak to wygląda. <laughs>
Trzeba przetransportować każdy ten, nie? Każdy nasz środek transportu.
Jestem ciekaw, czy Monster Trucka by szło. Masz berku.
Na pewno by się dało.
Ja nie wiem, na jakie auto zbierać, nie wiesz?
Co ja nie wiem też, ja po prostu gram.
Okej.
Ej, ja spuszczę cię z tym samochodem, jak w Szybkich Wściekłych.
O kurwa. <laughs>
Dobra, uwaga. Jesteś gotowy?
Tak, tak. Tylko gorzej jak wybuchnę, nie?
Nie wybuchniesz. Spuszczam.
O kurwa! Drift, kurwa! Drift! O kurwa, do wody poleciałem, fuck! Dobra, nieważne. Dobra, chodź, chodź, gdzie ty jesteś?
Ty, bo nasz helikopter i samochód jest pod wodą.
Wiem, wiem, dobra, szybko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 kolego. Chodź, dziękuję.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No kurwa, człowieku, czasu nie ma, czasu nie ma, bo ja cię nie otworzę, ja ci później nie otworzę.
Spokojnie. I czemu ja umieram?
No bo się topisz na przykład. Dobra.
Aha, dobra.
No, dobra, chodź, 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 chodź. Dobra. Dobra, bank.
No to ja mam kartę, wiesz o tym.
A no, no tak, ty masz kartę, to czemu ja wcześniej mogłem to od... Co kurwa? A, bo w sumie ten, dobra, bo tu do banku chyba szło normalnie wejść.
Tylko bez karty nie szło obrabować w taki chyba sposób.
To ja. Właśnie tak.
A ja się boję.
O mój Boże. Ty. Pączka mam. Z tego zeżrę. Pączka od ciebie, jak zajebałem.
O. Dobra. Jakoś przyszedłem to.
Ja jestem z policji ogólnie. Jestem czarny, jestem z policji.
Spoczko.
Spoczko.
Spoczko, stary. Jesteś niesamowity. Kurwa, mamona, mamona, hajs. 6000 mogę nazbierać. Dobra, czekam, aż będzie 6000.
Ja 3000 max mogę.
No ja 6, no widzisz, musisz sobie kupić człowieku bossa, nie?
To są levele tego baka.
Aha, no to ja mam No to nie, no to ja mam na najwyższy, czwarty chyba.
Za 40.
No tak, no czwarty mam. Okej.
Ja już mam 3000, ja sam spierdalam.
No ja nie. Ja czekam, aż będzie 6 kafli. Żeby na boga.
Kurwa.
Nie gadaj, że ty zginąłeś.
Zginąłem.
A czy ja wyjdę?
Nie.
Ty sobie jaja robisz?
<laughs>
O kurde, mam low HP. Ja pitole.
Ej, ale te lasery one są według mnie trochę przejebane.
Ej, ej, dobra, ja w sumie wyjdę, bo ja tu mogę wybuchnąć.
No, wybuchnąć mogę. Wysadzić.
No, wysadzić, no dobra, już nie krzycz po mnie, lamusie.
Będę krzyczał.
Dobra, zamknij się lepiej, bo...
Mam kompleksy, będę krzyczał po tobie.
Dobra, okej.
Jadę do ciebie. Jadę.
Ja cię, tu są kolejne lasery, wy se jaja robicie. Was popierdoliło do reszty. Aha.
Ej, ale te lasery są za szybkie jak dla mnie. Zginąłeś.
Nie, nie zginąłem, ja mam low HP, dosłownie, bo ja za bardzo skakać nie mogę teraz. Ja nie wiem, czy ja nie będę musiał poczekać, aż kurwa... Aż mi się trochę HP zregeneruje. Czemu ja nie mam pączka?
Czemu nie mam pączka? Nie wiem.
Kurwa, no ja muszę troszkę poczekać. Chociaż te pół HP, bo... Chociaż te pół HP, albo prawie, że pół cokolwiek, bo... Ja to mam tak mało hapca, że to hit. No dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, no zajebiście, już mam czerwone. No, okej, nieważne. Błagam, powiedzcie, że tutaj już laserów nie ma. Dobra, tu chyba tak mogę już normalnie wyjść. Szybko, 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 szybko. Aha, i tak nie wyjdę, bo karta. No zajebiście.
No ja tu <laughs> się wyjebałem na ryj trochę, ale ja tu idę. Ale tu wiesz, co możesz uciec z tym kanalizacją czy czymś takim.
To jest kanalizacja?
No jest tutaj coś takiego.
Gdzie niby?
No tutaj coś jest takiego.
Przy tam, gdzie my obrabowali hajs?
Nie, no tutaj, gdzie ja stoję, zobacz.
O, tylko gdybym wiedział, gdzie ty stoisz, no czekaj.
No masz tam taki znacznik postaci, nie? Znaczy tego gracza.
A czekaj, no ja widzę cię za ścianą jakoś, nie? Ale tu jest ten dynamit. Ale to kurde, to ja będę musiał na nowo wybuchnąć ten dynamit?
Nie wiem, ale ty, helikopter nam zniknął.
No super, nie? No ja znowu te lasery będę musiał przeskoczyć, ja pier... Dobra, przeskakuj, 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 przeskakuj. Dobra, pyk. <clears throat> Pyk. Dobra. Aha, no i chuj, no i nie zdążyłem. No i hajsu nie mam. Nie, no to wszystko, nie, no nie, no człowieku, ja cię zajebię. <sighs>
O, cię bić.
Dobra, kurwa, ty jesteś zjebany. Ja pierdolę, ja miałem 6000, no kurwa, macie, ile odcinek trwa? Trwa 13 minut, człowieku, resp coś. Jedziemy coś obrabiać, bo ja tu jakikolwiek hajs chcę zdobyć. Bo to kurwa taki odcinek, choćby nie wiem.
O kurwa. Dobra, spokojnie, teraz jedziemy do tego, do muzeum, tak.
No. Muzeum. Dobrze. O Boże. Nie wiem, tam, nie wiem, ty może jakieś momenty wytniesz. Mam nadzieję w sumie, że wytniesz takie momenty, co tam dosłownie na przykład nie udał się skok albo coś, nie wiem.
Nie no, hopie, to przecież to jest Menesis odcinka.
No ale kurwa, skok się nie udał przez ciebie.
No to w takim razie to ja bym musiał cały film wyciąć.
No, najwidoczniej tam. <laughs> Dobra, szybko, szybko, bo te muzeum może w każdej chwili zniknąć. Znaczy zniknąć, no może się zamknąć, wiesz o tym?
No wiem, stary, jadę najszybciej jak mogę, hopie, to auto nie jest z górnej półki już.
No bo to nie masz auto z glamuru, no. <laughs>
Od glamuru, kurwa, z azbestu może jeszcze, co?
Tak, z azbestu może też, nie wiem. Wiesz, kolego, nie wiem. A ty nie jedziesz jakąś kurwa dłuższą drogą tak czasem?
Nie no, ja normalnie, no.
Dobrze, dobrze, wierzę ci. Jedź, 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 jedź.
Przecież jadę, kurwa.
Szybciej.
Uspokój się, uspokój majty, chłopie.
Tak, poból wszystkie znaki, tak.
Tak.
Zajebiście, człowieku, jesteś super.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja zapierdalam 80 na godzinę, kurwa, max.
Mhm.
To jest max tego auta.
Aha.
Ale jesteśmy już w mieście, to chłopie, jesteśmy coraz bliżej.
No i dobrze. A, szybko, szybko, tak. Jest okej, jest okej. Tamtym skokiem byś miał w sumie skrót, ale dobrze, żeś nie, dobrze tak szybko, żeś nie pojechał. Niestety.
Nie mam tego, nie mam nitra i tak.
Aha.
Więc nawet jakbym zapierdalał szybko, to bym tam nie skoczył.
Aha, no to trudno. Bo no, zużyłeś wszystko, no jesteś useless.
No ty jesteś useless, kurwa.
Ty jesteś chyba useless, ja nie wiem.
Jak znowu wejdziesz w kamery, to no, przysięgam, jadę chłopie bez ciebie.
No to kurwa spierdalaj, ty kurwa bambusie jebany, to se zrespię auto proste. To nie, to wiesz co ja zrobię wtedy?
No.
To ja nie zrobię zagadki. I nie wyjdziemy obaj.
A, no dobra, no to wtedy stracisz, chłopie.
No i ty.
Kurwa, ten, no kurwa.
No i kto tu kurwa wszedł? No i kto tu kurwa wszedł teraz? No chuj, o kurwa, bo...
Dobra, ale pierwszy raz, kurwa.
Dobra, bo ja tu też mam już kurwa low HP tak troszkę.
No to dawaj, jedź tu szybko.
Zesram się. Zesram się.
Tylko nie wiem, czy teraz, czy będziesz mógł wziąć rzeczy, ale chyba tak. No ale ja też będę potrzebował twojej pomocy przy otwieraniu drzwi.
No właśnie, to powinienem tak czy siak coś wziąć. Ale wiesz jaki jest plus, kolego?
No.
Że przynajmniej zrespiłem się przy jubilerze.
No widzisz. Dobra, jedne drzwi już otworzyłem, teraz znaczy drzwi. Jedną łamigłówkę zrobiłem, teraz drugą. Bo i tak nie wiem, co robić.
O, nie masz co robić, owszem, nie masz.
No słyszę cię, jak jedziesz, kurwa. Przyjechał biały zjeb.
Dobra, dobra, zamknij się, okej, zamknij się, bo ja nie wiem, bo to wszystko twoja wina, bo mnie rozpraszasz.
Tak, tak. Twoje cycki mnie rozpraszają, twoja uroda.
To jest wszystko... No tak, no właśnie, kurwa. To ty popierdolony, kurwa, chuju. Dobra. Go, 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 go. Dobra. Ej, te... O kurwa. Nie no, no.
No kurwa, typie.
Ja pierdolę. Dobra, okej. A, mogę wziąć.
No to dobra, no to bierz i spierdalamy stąd. Tylko pośpiesz się, kurwa. Biała się.
Dobra, kurwa, czekaj. Pa, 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 pa. Dobra, kurwa, chuj już z tym.
Dobra, to jeszcze mogę tu wziąć ten relikt. Aha, 7 kilo, nie no, zesram się. Dobra. 8 kilo, no kurwa mać.
No tu masz jeszcze ogon jakiś, widzę. Ogon tego dinozaura.
Dobra, mam 10, okej.
No to chodź.
Dobra, mogę iść, mogę iść. Dobra, zajebiście.
Pociągnij za wajchę.
Ciągnę.
Ciągnij za wajchę.
Pociągłem. Zajebiście. Dobra, udało się jednak. Dobra, jedziemy. To był po prostu taka próba z tym muzeum. To była po prostu próba, co po prostu testowałem, jakie tam są zabezpieczenia.
Tak, tak. Tak, oczywiście.
Tak.
Tak było, nie zmyślam.
Tak właśnie było. Nie, nie zmyślam też. No sorry bardzo, ja już wypadłem, kurwa, z kondycji gangsterskiej.
Okej. Wybaczam ci.
No i git. No i chuj. No i chuj, no i teraz pieszo, kurwa, przez siebie. O, gdzie idziesz?
Czemu? No idę, czemu nie mogę tam wejść, kurwa, przez chwilę?
O, dobra, zrespiłeś. Okej. Okay. Jedź, jedź, jedź. Dawaj, pokaż, na co ci stać, nie? Dobra, jesteś super. Jesteś super, nie? Nie zmieniaj się, okej?
Zmienię się.
Dobrze. Dobra, zajebiście 7 kafli i co jeszcze?
I ja dostaję całe zero.
Ja tak samo. A było blisko 1000. Nie no, super, nie, stary, super. Co tu jeszcze, kurwa, jest do obrabowania? Jest jeszcze cały czas ten jubiler, no niby by szło jeszcze spróbować ten jubiler, ale kurwa, czy no mówicie, to nie wiem, wiesz.
No można spróbować zawsze można.
No tak, można, jak najbardziej. To nas nie broni, nie? Ej, powiedz mi, zróbmy taki odcinek, że nie będziemy się wyzywać, okej? Bo my się na każdym odcinku praktycznie wyzywamy.
Dobra.
Po prostu bądźmy dla siebie grzeczni.
Grzeczni? Mili, tak?
Tak, tak.
Będziemy być mili ze sobą, tak?
Tak, tak.
Dobra.
Tak, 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 czarny kolego, tak.
Dobrze, biały przyjacielu.
No i fajnie.
<laughs> Zajebiście.
Jesteś super.
Ty też.
Dzięki. Nie zmieniaj się.
Kocham twoje stopy.
A ja kocham twój kolor skóry.
<laughs> No zajebiście.
No i git. No i kurwa git, nie? O kurwa. Aha, zamknięty.
A, zamknięty.
A już zamknięty. No super. Dobra, co tu jest? Ej, samolot jest, kurwa. Nadjeżdża, ale to już się nie wyrobimy. I pociąg jest.
Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Samolot, samolot, widzę, widzę, ale kurwa, gdzie on wyląduje?
Nie mam pojęcia, ale pociąg jest. I to...
Ty, on zaraz, zaraz tu.
No właśnie.
Kurwa, no nie, no nie, no nie, spieprzył mi, no nie.
Jak się spieszy, no to goń go szybko. Bierz samochód, respi i spieprzaj. Znaczy się goń, Boże.
Tak, tak, tak zrobię właśnie. Tylko, o nie, ja mogę nie zdążyć, kurwa, ja mogę nie zdążyć. No.
Zdąży, on jeszcze przez długo będzie jeszcze jechał. O, siema, gonić go, <laughs> gonić go, ta. Mogłeś poczekać na mnie, jak ja pasażera wezmę, wsiądę.
No już teraz...
Chłop pojechał.
Nie no, nie no, ja nie zdążę. No nie, no pociąg, kurwa, ja nie chcę w tym tunelu być, bo ja w tym tunelu nie wyrobię się. No jedź, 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 okej, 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 okej. Dobra.
Mi się wydaje, że on chyba staje tam na chwilę potem przy tej stacji.
No nie.
No.
O dobra, wszedł, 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 zajebiście.
Stoi. Czemu ty wlazłeś dachem, skoro miałeś te drzwi potwierane w podłogach?
Nie, nie mam pojęcia, wiesz? Nie mam pojęcia. Ej, no kurwa, gdzie tu jest coś do obrabowania? No ja się zesram.
No, na tych fotelach masz.
No nic tu kurwa nie ma, no zajebiście, nic tu nie ma. Och. I chuj mi w dup. O, tu jest kasa, kasa.
No to bierz kasę, ja jadę za tobą szybko.
Tak. Dobra, kurwa, szybko.
Pośpiesz się, pośpiesz się.
Dobra, okej, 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 okej. Dobra, mam to, mam to.
Dobra, wsiadaj.
Dobra, jedziemy.
Get in, get in! Get in the car. Get into the car.
Tak, tak, tak.
Let's go, let's go, no.
Okej, okej. Nyła, okej, nyła.
Prawie bym powiedział N-worda. O kurwa, ty, co ja zrobiłem?
Nie wiem. Dobra, odcinek dalej trwa, okej, okej, okej. Pyk, dobra, co tym razem? Czy coś fajnego, czy dalej gówno? Dobra, tysiak.
O, 1000 zostałem.
Też dostałem tysiaka. Zajebiście.
Zajebiście.
Zajebiście, dobra, ile odcineczek trwa? Odcineczek trwa 23 minuty.
To można skończyć odcinek.
Tak, można skończyć. No to co, no to widzimy się, widzowie kochani, w następnym odcinku. <clears throat> Tym akcentem, co teraz jedziemy, po prostu zakończyć odcinek. Chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec?
Chciałem powiedzieć tyle, że pozdrawiam widzów Momina, pozdrawiam moją nerkę, pozdrawiam ludzi na cmentarzu,
Okej.
pozdrawiam wszystkich czarnych ludzi.
Okej, to ja pozdrawiam swoją mamę. Cześć.